Witam, z tej strony ja, Kozelnik, a dzisiaj śpieszę się, nagrywam filmy na zapas, bo jest obecnie 23 grudnia i ja za 2 dni będę wyjeżdżać i nie będzie mnie przez cały tydzień, nie będę nic nagrywać, a więc chciałem coś tam na zapas ponagrywać. Nie miałem pomysłu, co nagrać, niż po prostu kontynuować naszą przygodę w tej grze. Lecimy, środa, zobaczymy.
Hello, William. How are you doing today?
Hello, Henry. I'm doing well, thank you for asking. How about yourself?
I'm doing all right. I wanted to touch base with you about something.
Zapomniałem znowu napisów włączyć.
I heard that some of the employees saw a preview of the new animatronics design, and they were a bit concerned that they looked a little too scary and robotic. What were your thoughts on that?
Well, I can understand why they might think that. But I assure you the final project will be much more child-friendly. The employees only saw a work in progress, and we're still fine-tuning the details.
I hope you're right, William. We don't need any negative experiences from our young guests.
As I mentioned before, I've been studying child psychology to ensure that the animatronics create a positive and safe experience. I'm confident that we'll achieve that goal. I believe my robots will be the best around.
All right then. I trust your expertise in this area. On a personal note, how are you holding up with the divorce proceedings?
It's been a difficult time, Henry. I won't lie about that. But I'm doing my best to keep my focus on my work and my children. They're the most important thing to me.
So is Charlotte for me. She's my only family. I just want you to remember that it's okay for you to take some time to yourself. You can't pour from an empty cup. Don't forget to take a break and recharge.
Thank you for the reminder. I appreciate your concern. I'll try to take care of myself as well, and my work, too.
No problem, William. We'll talk again soon. Take care.
You too, Henry.
Już koniec? Ciężko mi się skupić na tym, co tam gadają. <coughs> Środa, jej. Miejmy nadzieję, że pójdzie tak spokojnie, jak było ostatnio, ale bardzo w to wątpię.
Greetings, my dear, for your participation and dedication to this job.
Ja się dalej dziwię, że nic stąd nie wychodzi.
We hope that we can count on you for another week of your excellent service.
Stąd wkrótce coś wyjdzie, tutaj coś będzie.
Unless you've got the which.
Ojoj. Okej, spokojnie jest.
Have you ever wondered how this apology? And I think you'd be perfect for the job.
Ojoj. Gdzie on jest? Tutaj jest.
You got a great voice, kid.
Dobra.
All you have to do is read some text and to a recording machine, and I'll make sure you're compensated for your time.
Jest pierwsza w nocy i jest dalej spokojnie.
You don't gotta learn nothing fancy, just be the voice on the tapes. I'm gonna send them to every pizzeria that uses new Springtrap costumes.
O! Nie! Nie, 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 nie. Czemu, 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 czemu?
How cool is that? All right, you'll meet our new assistant. Her name is Karen. She's going to tell you exactly what to do.
Czemu on jest tak blisko?
Great then. Keep up the good work and keep on keeping on. Until next time, stay safe and don't forget to check those cameras.
O!
I'll talk to you soon.
To ma znaczyć. Nie pisałem się na coś takiego. Czemu mi kukła stąd wychodzi? Okej, tutaj spokój. Dobra, ja zamykam te drzwi, on jest za blisko. Nie. Go już nie ma? Nie! Zamykam te drzwi. Siema, Fredbear. Ja nie ufam mu. Temu tym bardziej. Rusz się w końcu! Ja muszę te drzwi otworzyć. Ojoj. Ojoj. Nie. Jak ja im nie ufam. Nie ma. O! Ja nie mogę. Nie, nie, co to miało znaczyć? To nie było miłe. Tam jesteś, Fredbear. Ty tutaj dalej jesteś? Nie macie. I dobrze. Ostatnio tutaj byłem 2 dni temu i było dosyć spokojnie. A teraz wrzucają mnie na dziką wodę. Gdzie jest królik? Nie. Nie. Tutaj też pusto. Gdzie jest królik? Tutaj jest. Okej. Nie. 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 Kukła, kukła, kukła. Zapomniałem o niej. Dobra, tutaj jest spokojnie, możemy na razie otworzyć. Ale ich jest tylko trójka. To jest ten plus. Ich jest tylko trójka. Czemu nic nie widzę? Nie. Nie róbcie mi tak. Idź. Dlaczego ja tam widziałem twarz? Nie robi się tak. Dobra, to jest miś na 100%. A tutaj jest królik też na 100%. Dobrze. Wiemy, gdzie są. Nie. Czemu są dwa króliki? Czemu są dwa króliki?
Czemu tu nie było go tutaj? Nie było go tutaj. Ja mam zamknięte drzwi? Zamykam. Co się tu dzieje? Czemu są dwa misie i dwa króliki? Są jakieś wczesne modele? Czy my tutaj mamy do czynienia z klonami? Co to tak puknęło w drzwi? Dobra, tutaj jeden królik, tutaj drugi królik. Tutaj jeden misio. A drugi? On tam dalej siedzi. No co ja mam z nim zrobić? Kukła. Pusto, tutaj za chwilę królik przyjdzie. To jest drugi. To jest ten niedźwiedź. Jak się zląkłem. Ja nie mogę. Czemu ich jest pięciu? Czemu ich zawsze musi być pięciu?
Hello, William. How are you doing today?
Czemu ja tego skipnąć nie mogę?
Hello, Henry. I'm doing...
O, mogę skipnąć, dobra.
So, tell me, have you seen anything weird the past couple of nights? You know, I want a machine.
Tak!
Kids these days.
Czemu ich jest tutaj dwóch?
Huh. I tell you, sometimes those kids have more imagination in their pinkies than most adults have in their whole bodies.
Oni jeszcze bardziej się nie ruszają niż w poprzedniej rundzie.
It's a shame we lose that spark as we get older.
On już jest tutaj. Ekran mi się jeszcze psuje.
Hey, that's what Fazbear Entertainment is all about.
Fajnie. Fajnie.
Bring in Miss Karen. She's going to tell you exactly what to do.
Czemu ja widzę twarze?
Great then. Keep up the good work and keep on keeping on.
Ekran mi się psuje. I dosłownie.
Until next time, stay safe and don't forget to check.
To mi się nie podoba. Dobra. Jeden, drugi. Jeden, drugi. Mamy całą trójkę na oku. A mam nadzieję, że na razie tam nic nie ma. Tego drugiego tam też nie ma gagatka. I dobrze. Niech tak zostanie. Dobra, chyba udało mi się ich zatrzymać w jednym miejscu. Bo tak stoją, stoją i nie śpieszy im się z ruszaniem. Nie żeby coś mi się to podoba oczywiście. Tutaj pusto. Tutaj też pusto. Czy możemy sobie sprawdzić te... Ojoj. Ojoj. Ale to jest drugi królik. Ich jest dwóch. Chyba, że to nie jest... Nie, no to jest królik, dobra. Przez chwilę miałem chwilę zwątpienia, ale teraz nie wątpię, że to jest królik. Ojoj, ojoj. Oni są zbyt blisko. Oni chcą podejść do mnie naraz. Nie ma, nie ma. Nie! Wiedziałem, że jak wejdę na te kamery, to umrę. Nie! Tutaj pusto? Pusto.
Ty tutaj stoisz? Dobrze, stój tutaj. Obaj są tutaj, fajnie. Podoba mi się to. Ja słyszałem kukiełkę? Nie. Ojoj. Ojoj. Nie za blisko, kolego? Ja zamykam te drzwi. Nie ufam. Ty tam stój cicho. Dobra, stój tam. Stój tam. Ja nie wiem, co ty robisz. Ten w sumie tam, co był, też nie wiem, co robi. Przejdźmy tą noc, błagam. Jeden, drugi. A gdzie trzeci? Gdzie jest trzeci? To jest niedźwiedź. To jest królik. A tu jest znowu. Ten królik zasuwa. On biegnie, on tupta. On jest już tutaj. Zamykam te drzwi. Dzisiaj nie mam marchewek. O nie. Królik jest za blisko. Pusto? Pusto. Dobra, patrzymy się na te dwie kamery i tutaj. Aby wiedzieć, czy oni po prostu są blisko. I to tyle. Na więcej kamer mi się nie chce patrzeć już. Nie podobają mi się te dźwięki w tle. One sugerują, że coś mi za chwilę wyskoczy na łeb. Staram się często patrzeć na tego królika, aby on nie przyszedł. Nie wiem, co on robi. Niech sobie siedzi na tej kamerze. I płacze. Ojej. Ale tego nie chcę. Nie! On wychodzi. Ja nie wiem, co on robi. Dawaj szóstą. Kukła, kukła. Nie ma. Pusto. Nie podobają mi się te dźwięki w tle. On tam dalej stoi. Tutaj Freddy za chwilę będzie. Czy tam Fredbear. Jeden kij. Nie! Zamykam te drzwi. Ja nie chcę, abym on bliżej podszedł. Ja nie wiem, co on robi. O nie, to jest ten! Zamykam te drzwi. Jest! Mamy to. Oho, co my teraz mamy? Czyli my teraz sprawdzamy jakiegoś innego królika, który ma bardzo dziwne oczy.
Masz gdzieś coś? Może w mordzie? Czekaj, czyli co? W czwartej nocy sprawdzimy tego drugiego misia, a w piątej co? Kukłę? Czyżby? <coughs> Dobra, wiecie co, ja będę kończyć, bo to jest... Ja już zmęczony jestem. Ja przejdę. Ja was żegnam. Bye.